Partnerem kanału jest Magnetomedia, Energy Power Group, Szkoła Językowa Linguo, Wydawnictwo Dobro i Piękno, Inki Design. Odbudowani istnieją dzięki Waszej modlitwie i wsparciu. Jeśli chcesz być częścią naszej społeczności, wspieraj nas na Patronite, bezpośrednio poprzez YouTube, system Buy Coffee lub wpłaty na rachunek konta umieszczony w opisie do filmu. Zapraszam do oglądania i słuchania. Proszę o subskrypcję, kciuk w górę, komentarz i udostępnienie. Odbudowani. Razem możemy więcej. Karol Gnat.
Na reportaż zapraszają Odbudowani, społeczność kreatywnych katolików, producent kursów online dla katolików oraz warsztatów z cyklu Mąż, Ojciec, Chrześcijanin. Aktualne kursy i warsztaty dostępne na stronie w w w kropka odbudowani kropka p l. Na koniec prośba. Tylko nie mów o nas nikomu.
Więc jesteśmy w klasztorze sióstr Bernardynek w Kończyskach koło Zakliczyna.
My tak mówimy, że Kończyska dla niektórych coś się kończy, dla innych się zaczyna. Dla nas się zaczęło życie zakonne i mamy nadzieję, że tu się zakończy. Jest to piękne miejsce, piękna okolica. Słychać tu ciszę, autentycznie słychać tu ciszę. Dobre miejsce do modlitwy.
My jesteśmy siostry klauzurowe o klauzurze papieskiej, a więc po prostu no, nie wychodzimy z klasztoru tylko w wyjątkowych sytuacjach, przy sprawach obywatelskich, na przykład na głosowanie, czy ze względu na zdrowie do lekarza, do dentysty i, no i zakupy, no jak trzeba, wiadomo, zaopatrzyć klasztor, no, ale to są siostry wydzielone. Ja, ja jestem na, akurat po operacji nowotworowej. Cztery lata będzie, jak jestem po operacji nowotworowej, ale wszystko jest w porządku, dobrze na razie, także dziękuję Bogu, że jest tak, jak jest. Mam siedemdziesiąt cztery lata, w zakonie pięćdziesiąt pięć i co więcej. Ja, ja sobie innego życia nie wyobrażam. Jestem, czuję się na swoim miejscu po prostu i akurat mam taką pracę, którą lubię, haftuję, szyję. No i, i, i to mi wystarcza, nie? I omadlam, pracując modlę się.
Nasz dzień dzieli się na takie trzy filary, czyli osiem godzin pracy, osiem godzin odpoczyn- modlitwy i osiem godzin odpoczynku.
Pochodzę z takiej licznej rodziny, bo było nas jedenaścioro. Ja nie chciałam pójść do klauzurowego, ja nie chciałam nosić welonu, <laughs> ale Pan Bóg ma poczucie humoru i tak się żartuje i śmieje, że dałam się tak zapakować. Jak obejrzę się wstecz, a jestem dwadzieścia pięć lat już w zakonie, to widzę, jak Pan Bóg prowadził. Niemalże jak za rękę. Ja mówię, że my jesteśmy bardzo normalne, ale trzeba mieć powołanie. To musi być to coś, które daje Pan Bóg. Bo będą kogoś męczyły no, te poranne modlitwy, jakby ten sam rytm dnia. I dla niektórych może to być nużące, a dla nas i tak się ciągle coś, coś dzieje.
Nasz dzień zaczyna się o godzinie piątej, nawet u niektórych sióstr przed piątą. Mamy pół godziny na to, żeby się zebrać w chórze i mamy wtedy wspólne modlitwy, godzinę czytań jutrznie i pół godziny rozmyślania. Następnie mamy Eucharystię o godzinie siódmej. Po Eucharystii spotykamy się na wspólnym śniadaniu w refektarzu. I po tym śniadaniu każda siostra ma swoje wyznaczone obowiązki, idziemy do obowiązków.
Na przykład takie pranie, tą bieliznę naszą na przykład musimy to maglować, to mamy wspólne takie prania. Poza tym zbieranie owoców czy robienie zapasów na zimę, no to też idziemy wtedy wszystkie do pracy, nie? A, a tak poza tym, no to każda ma wydzielony swój obowiązek, nie? Jedna przy furcie jest furtianką, więc tam przyjmuje interesantów, załatwia sprawy na zewnątrz. Siostry pracujące w kuchni, siostry w kancelarii, no bo też jest dużo pracy takiej kancelaryjnej, czy odpowiadanie na, na listy, nie? Na te prośby, które do nas są zgłaszane. No i, i ja no akurat haftuję, no kiedyś było nas więcej, więc haftowałyśmy trzy, dwie. W tej chwili jest nas mało, więc nawet trudno byłoby, żeby któraś inna mogła pomóc, nie? Bo są inne prace. I w ogrodzie trzeba też trochę uporządkować. Mamy szklarnię też. To szklarnią się zajmuje siostra, która ma w tym roku osiemdziesiąt lat, nie?
I ta praca trwa mniej więcej tak do dwunastej w południe. I mamy wtedy Anioł Pański, mówimy Anioł Pański i modlitwy południowe i modlitwy za dobrodziejów. Zaraz po tych modlitwach gromadzimy się w refektarzu na wspólnym obiedzie.
Każda siostra godzinę czasu spędza na adoracji, czyli zostawia swoje obowiązki i idzie na modlitwę. Oprócz oczywiście godzin wspólnych modlitw.
Rok temu zmarła moja najmłodsza siostra, mając niespełna trzydzieści dwa lata. No i został szwagier sam z dziećmi. Dzieci siedem, dziewięć lat, chłopiec i dziewczynka. I on się bardzo załamał. Uciekł w alkohol. Nie miałam z nim nigdy bliskiego kontaktu, dlatego że kiedy się już pobierali z Elizą, ja już byłam w klasztorze. Nigdy tu z moją siostrą nie dotarł. Moja siostra była tu z dziećmi. Nie radził sobie na tyle, że miał nawet próbę samobójczą. Rozmawiałam z nim, nawiązałam kontakt z osobami, z różnymi terapeutami, których znałam i zgodził się na leczenie, bo już to był alkoholizm. Udało się załatwić ośrodek jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od nas, tutaj od klasztoru, więc daleko od jego stron rodzinnych i pojechał tam. Po czym był tam tylko dwa tygodnie i za-, zadzwoniono do mnie z ośrodka, że on powiedział, że idzie do jakiegoś zakonu, że tam ma <laughs> szwagierkę. I wyszedł z ośrodka rano. Ja wiedziałam, że on idzie do mnie tu, a nigdy tu nie był. Idzie na piechotę, bez jedzenia, bez pieniędzy, bez telefonu. Ale dzień się kończy. I mówię siostrom, zamykamy furtę, jest dwudziesta pierwsza, trudno, po prostu idziemy spać. Po czym modlimy się rano. Ja rozważam Ewangelię na medytacji o powołaniu celnika Mateusza. I przychodzi do mnie siostra, że jakiś pan do furty. Poszłam, siedzi mój szwagier. I mówi, przepraszam, że ci zawracam głowę. No ja go wtedy wychodź na pokoje gościnne, dałam mu szybko śniadanie, wyśpij się, będziemy rozmawiać. No i rzeczywiście chciał rozmawiać. Powiedział, że sobie nie radzi, co tu z nim zrobić. Dzięki takim życzliwym osobom udało mu się szybko znaleźć pracę. On nie był gotowy, żeby wrócić do dzieci. Dzieci były zaopiekowane, były u dziadków. Więc został około miesiąca i dojrzał do takiego momentu, że dzień przed Wszystkimi Świętymi mówi, jadę do dzieci, ja chcę wracać do dzieci. Odwiozłam go na pociąg i mówi do mnie, ja nie wiem, jak mam ci dziękować za to. Ja mówię, nie dziękuj mi, tylko wracaj, bądź z dziećmi i po prostu żyj, ty masz dla kogo żyć. Tutaj modliłyśmy się za niego bardzo, odprawiłyśmy krucjatę eucharystyczną codziennie, każda siostra jakby po kolei ofiarowała za niego modlitwę, przyjmowała Komunię Świętą.
A w ogóle nasz charyzmat to jest taki, że właśnie mamy omadlać ludzi żyjących w świecie. Jesteśmy na trzeciej regule świętego Franciszka z Asyżu. No i tym właśnie po prostu bardzo się cechujemy. Także mamy bardzo dużo próśb. Ludzie ciągle i piszą, i dzwonią, i maile, i, i teraz stronę internetową mamy, to też no ciągle są prośby o modlitwę. No wiadomo, jakie czasy są i ludzie borykają się z różnymi problemami, dużo cierpienia, dużo chorób. Ofiarujemy różne wyrzeczenia, modlitwy, posty, no bo mamy też nocne adoracje.
Miałam w swoim życiu taki okres czasu, gdzie rzeczywiście chciałam być, chciałam być matką, chciałam mieć dzieci, męża. I to był taki właśnie czas, myślę, takiego zmagania się też ze sobą. Ja jestem też osobą taką otwartą, więc miałam siostrę mistrzyni, która mi bardzo w tym pomogła. Przeszłyśmy obydwie jakby ten etap. Szczęśliwie się skończył, także i teraz mogę, mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwą matką duchową, bo realizuję to przede wszystkim przez modlitwę. Czy na przykład ktoś prosi mnie o modlitwę, czy o jakieś wsparcie duchowe, dzieli się swoimi problemami. Jest to nawet młody człowiek, jakaś dziewczyna. Takie dziecko duchowe, można powiedzieć, prawda? Że, że ja biorę tę osobę pod opiekę i, i to jest takie moje właśnie macierzyństwo.
Najtrudniejsze chyba było wstąpienie do klasztoru, ponieważ spotkało się ono z takim sprzeciwem moich rodziców, bo ja mam tylko starszego brata od siebie o trzy lata. I to było tak w jednym roku, że on się ożenił, wziął ślub, a ja za trzy miesiące poszłam do klasztoru. Nas było tylko dwójka. No i moja mama tak nie zaakceptowała mojej decyzji, że przyjechała dopiero po takich ciężkich trudach i zmaganiach, przyjechała do mnie po sześciu latach na śluby wieczyste. Ja szukałam, gdzie będzie adoracja. I przyjechałam tutaj do klasztoru, nie znając żadnej siostry, żadnej siostry Bernardynki, nie wiedząc nawet, że to są siostry klauzurowe. Przyjechałam i ja, jak weszłam do kościoła i zobaczyłam, że jest adoracja i zobaczyłam to serce Boże w ołtarzu, to ja wtedy tak poczułam, że to jest to miejsce, choć naprawdę ja nikogo tutaj nie znałam z sióstr.
sto czterdzieści dwa lata. Tyle klasztor istnieje. Początki tego klasztoru to były takie no, wyjątkowe. Przyjechały dwie siostry z Krakowa na leczenie tutaj, miały wujka proboszcza w Zakliczynie i, i tutaj się zatrzymały u wujka. Im się bardzo tu spodobało. Poza tym wujek trochę ich tam też zachęcił. Powiedział, załóżcie tu klasztor. I wykupiły tu leśniczówkę i tu właśnie na, tej, na tym miejscu jest klasztor.
Jak stary jest ten piec tutaj?
A proszę pana, jak ja przyszłam w siedemdziesiątym dziewiątym roku, to jest ile? czterdzieści pięć, czterdzieści sześć lat jestem tu, to on już był. To będzie jakieś, na pewno ze czterdzieści, koło pięćdziesięciu lat będzie miał ten piec na pewno.
Na obecną chwilę mamy kuchnię na węgiel, więc no jest już w takim opłakanym i tragicznym stanie tak naprawdę. Wiemy, że w którymś momencie będzie zakaz palenia węglem, więc to jest taka nagląca potrzeba, no ale też siostry są też coraz starsze i coraz mniej sił mają, żeby, prawda, ten węgiel do tej kuchni dostarczać. W związku z tym chciałybyśmy przejść na taką kuchnię już, no, wiadomo, skromny remont zrobić, ale żeby to była kuchnia gazowa. No i oczywiście udoskonalić troszkę, żeby to było siostrom lżej, łatwiej pewne rzeczy robić. To jest taka priorytetowa sprawa. No i z tym się wiąże też, ponieważ jak palimy węglem, no to ściany klasztoru też się brudzą od tego dymu, od sadzy, więc w związku z tym odpada nam elewacja w wielu miejscach, więc to też się wiąże, że chciałybyśmy to, ale tutaj jeżeli będą nam fundusze pozwalały na to i środki, no to wtedy. Jeśli nie, będziemy liczyć na ludzi dobrej woli.
Mamy dużo prac takich remontowych. Mamy tam z zewnątrz, z drugiej strony budynek, sypie nam się ściana. Poza tym miałyśmy rok temu robioną kanalizację, cały ogród był rozkopany i jest kostka też zdjęta, też trzeba tą kostkę założyć na nowo. I cały korytarz dolny, a więc i drzwi, i łazienki, i posadzka będzie zrywana, bo trzeba przeprowadzić nowe w ogóle tam linie.
Partnerem kanału jest Magnetomedia, Energy Power Group, Szkoła Językowa Linguo, wydawnictwo Dobro i Piękno, Inki Design. Odbudowani istnieją dzięki Waszej modlitwie i wsparciu. Jeśli chcesz być częścią naszej społeczności, wspieraj nas na Patronite bezpośrednio poprzez YouTube, system Buy Coffee lub wpłaty na rachunek konta umieszczony w opisie do filmu. Zapraszam do oglądania i słuchania. Proszę o subskrypcję, kciuk w górę, komentarz i udostępnienie. Odbudowani. Razem możemy więcej. Karol Gnat.
Na reportaż zapraszają Odbudowani, Społeczność Kreatywnych Katolików. Producent kursów online dla katolików oraz warsztatów z cyklu Mąż, Ojciec, Chrześcijanin. Aktualne kursy i warsztaty dostępne na stronie w w w kropka odbudowani kropka p l. Na koniec prośba. Tylko nie mów o nas nikomu.